Razem ze mną Michalina, która dzisiaj wstała i jest przeszczęśliwa z jakiegoś to powodu.
Szczęść Boże, że kolejny dzień mogę pielgrzymować z jakże zacną grupą siódemką.
No dobrze, to mówisz teraz tak ładnie, dyplomatycznie, ale przed chwilą mówiłaś, że co? Że jesteś szczęśliwa, bo?
Że jestem... <laughs> Bo ledwo idę, <laughs> bo jestem niewyspana i spuchnięta. <laughs>
Artur, ty byłeś na misjach. Gdzie, kiedy i co można z misji przywieźć?
Wyjechałem na misję w 2003 roku. Wyjechałem na rok, zostałem trochę dłużej, bo prawie 10 lat, ale bardzo to był dla mnie czas szczególny. A co można z misji przywieźć? No jak widać żonę i całą i rodzinę.
Mhm. Mieszkacie teraz w Polsce?
Tak, mieszkamy w Polsce.
Ile was jest?
Nasza rodzina liczy 6 osób, czyli 4 dzieci i rodzice.
Ja jako kobieta czuję właśnie to, że się dzisiaj nie uczesałam.
Ale dlaczego siostro się nie uczesałaś?
No bo zaspałam.
Ale jak to jest takie ważne, bo zobaczymy ten fryt, czy on rzeczywiście jest taki zły.
No moje włosy się nie miały grzebienia, po prostu.
Ja nic nie widzę.
Ale proszę siostry, siostra ma welon, przecież nie potrzeba się czesać.
No ale ja czuję dyskomfort. No naprawdę, no nie, bo wy tego faceci nie wyczujecie, a my kobiety po prostu to czujemy.
Faceci są nieczuli, niewrażliwi w ogóle.
No nie powiedziałam tego.
To są gorsze istoty.
Księdza Daniela spotkałem na pielgrzymkowym szlaku. No i skarży się, że dzwonią do niego znajomi, że ciągle tylko jest z kawą i z kawą i z kubkami jakimiś, a nie ma go z różańcem.
Proszę się wytłumaczyć.
Ja chcę zdementować te oskarżenia. Ta kawa jest dla braci i sióstr z grupy i ksiądz przewodnik zawsze na początku goni grupę, aby zadbać o wszystkich. Więc to, że ma kubek z kawą, świadczy tylko o tym, że dba o grupę.
A jaka to jest wspaniała rzecz, że tą jedną kawą potrafi się podzielić cała grupa kilkudziesięcioosobowa.
Cudowne rozmnożenie.
Gratulujemy. Szczęść Boże, siostro!
Szczęść Boże.
Kurczaczek? Siódmego dnia pielgrzymki?
Cud, cud, znalazłam upieczony.
Cud? Na serio? To jeszcze z domku?
Nie, nie.
Jeszcze nóg nie dostał?
Wczoraj z Wrocławia przyjechał.
Ale nie wiadomo jak długo tam teges, no. Fantastycznie.
No nie, dziękuję.
Smacznego życzymy, zazdrościmy, bo my tylko o chlebie.
Dziękuję.